Witam serdecznie Was wszystkich. Ostatnio na karcie społeczności mieliście do wyboru kilka różnych materiałów i większość z Was wybrała właśnie ten, który teraz oglądacie. Dlatego też dziś zakończymy tą miniserię budowania figurek z mojego świata fantasy. Tak więc zaczynajmy. Ostatnio co chwilę słyszeliście dużo o kościele anioła, więc z tego powodu właśnie od niego rozpoczniemy mój wywód. Państwo kościelne jest również znane jako państwo Stiltwelt. Powstało ono kilka lat po Wielkiej Wojnie z pierwszym demonem zemsty, choć samo stworzenie było dość bolesne, bo wymagało użycia siły, by połączyć wiele pomniejszych państw. Najwyższy anioł, którego w tym kościele wyznają jako swojego boga, nie doczekał się jednak, by ujrzeć to, co ludzie stworzyli ku jego czci. I ciężko powiedzieć, czy byłby w ogóle z tego powodu szczęśliwy. W tej wierze przewodniczący aniołów stał się dla nich dosłownie Bogiem, zaś pozostała dziewiątka aniołów jego wysłannikami. Ich celem jest rozpowszechnianie swej religii poza ramy swego państwa za wszelką cenę, a władzę tam sprawuje najwyższy kapłan Sun, którego na razie nie ujrzycie. Zamiast tego pomówmy o wojskach. Najbardziej liczna jest lekka piechota, wyposażona w duże, prostokątne tarcze oraz włócznie. Kolorystyka to oczywiście niebieski, biały oraz srebrny. I tutaj inspiracją była figurka od pewnego twórcy z Instagrama, niestety nie pamiętam jego niku, więc na pewno gdzieś teraz widzicie po prostu na ekranie jego figurkę. I najwyżej macie jeszcze link w opisie. Oczywiście one się różnią, bardziej chodzi tutaj mi o połączenie typowo tego torsa odwróconego z tą wielką tarczą. Do główki zaś dodałem jeszcze odwróconą maskę ninja, by ukryć nieco szyję. Jednostką dystansową są tutaj łucznicy. Od początku bardzo chciałem gdzieś użyć te hełmy. Zaś za podstawę posłużyły mi tutaj torsa z pewnej podserii Castle. Jeżeli wiecie, o którą chodzi, to możecie napisać w komentarzach. Następnie mamy piechotę uzbrojoną w miecze, nieco takie dłuższe oraz małe tarcze. To właśnie tutaj zaczynają się ewentualne jakieś awanse, ale o tym zaraz. Bo mamy również dowódcę tej piechoty, który zamiast tarczy dzierży dwuręczny miecz. Jeżeli jesteś naprawdę dobry, to możesz awansować na ciężko zbrojnego rycerza, który całe uzbrojenie ma wykonane pod niego. Zaś tylko najlepsi z najlepszych z tych ciężko zbrojnych rycerzy są zabierani na dwuletnie szkolenia, by stać się mieczem, włócznią lub tarczą anioła. Ci tutaj są największą elitą elit. Ze wszystkich państw to właśnie oni są najsilniejszymi wojownikami. Oczywiście mówiąc tutaj tylko i wyłącznie o typowo armiach, a nie pojedynczych jednostkach. Jest tak, ponieważ muszą opanować walkę każdym możliwym rodzajem broni w stopniu niemal perfekcyjnym. Do tego muszą być dobrze wyedukowani w zakresie magii, choć sami magii nie używają, jak i też być świetnymi strategami. Do tego dochodzą magiczne wzmocnienia, dodające im siłę, wytrzymałość czy też szybkość. Solidne, ciężkie zbroje wykonane z bardzo rzadkiego i wytrzymałego stopu metali powodują, że no nie da się ich za bardzo rozróżnić do ciebie. Ale o to w sumie chodzi. Chociaż nie, w sumie da się ich poniekąd, powiedzmy, rozróżnić po tym, jaką broń dzierżą. W zależności od potrzeb stajesz się jednym z wcześniej wymienionych wojowników, czyli czy mieczem, włócznią lub tarczą anioła. Mimo wszystko najczęściej wykonują oni ukryte misje i zawsze operują w trójkach. Maksymalnie może być ich w armii 333, I do tego trzech wielkich mistrzów. Jeżeli po latach walki i służenia kościołowi nie jesteś już aż tak idealny, nie spełniasz pewnych wymogów, to jesteś zastępowany nowym rekrutem. Zaś samemu stajesz się ponownie ciężko zbrojnym rycerzem, lecz tym razem jako znak oddania kościołowi dostaniesz granatową pelerynę oraz nieco inne przywileje jeszcze. A teraz czas na, powiedzmy, taką reklamę, ponieważ niektórzy z was się zastanawiają i czasem nawet mnie pytają w komentarzach, skąd ja biorę klocki do moców, do figurek i tak dalej. No to z Bricklinka. A jakbym miał wam jakiś polecić sklep na Bricklinku, to byłby to pewnie BearBricks. W szczególności jeżeli szukacie jakichś elementów do figurek, ponieważ tam naprawdę jest spory wybór. Samemu nawet ostatnio zamawiałem właśnie u nich paczkę z myślą o tych figurkach, ponieważ brakowało mi sporo części. Więc koniecznie obczajcie link w opisie i przejrzyjcie ich zasoby. A może coś wam się spodoba akurat. Ale teraz wracając może do kolejnych figurek. Dobrze, następnie mamy dosyć mocno różniące się państwo od Silvet, a chodzi o Domerię. Jest to najbardziej zaawansowane technologicznie państwo, które jednak obecnie jest w czasie wojny, co za dobrze no, na nich nie wpływa, a ich przeciwnikiem jest państwo Selos. W sumie cała ich armia składa się z głównie dwóch typów jednostek. Pierwsi z nich są włócznicy, lekko uzbrojeni, jednak zawsze gotowi do walki, drudzy zaś są nieco ciekawsi. Mianowicie są to ciężcy strzelcy. Jednak ta się nieco różni. Z uwagi na to, jak wolna jest to broń, wymaga ona bardzo konkretnego i ciężkiego treningu. W odróżnieniu do naszej broni skałkowej, ta jest znacznie pogrubiona, by być w stanie w ogóle wytrzymać uderzenia z broni białej. Z przodu zaś mamy ostrze topora, dzięki czemu nie są oni kompletnie bezbronni na bliskich dystansach. Trening strzelców polega przede wszystkim na zwiększeniu siły fizycznej, by móc taką broń swobodnie nosić i używać. Choć do dłuższego ostrzału i tak używają oni drewnianych podpórek, by nieco sobie pomóc. Ostatnim figiem jest zaś ich władca. Mimo swych lat nadal jest jednorękim mistrzem w posługiwaniu się szablą. Kolejną dość nietypową bronią w porównaniu do innych państw. Przechodzimy więc do nieco mniejszej frakcji. Kiedyś wspomniałem o państwie Galgos. Otwarły się tam portale, jak pewnie pamiętacie, i wpierw z nich wyszły zwierzołaki, które od państwa Galgos dostały spory kawałek terenu jako swój własny, a potem pojawiły się orki, które zostały potraktowane w kompletnie inny sposób. Będąc szczerym, są one praktycznie na wyginięciu. Zostały wygnane na bardzo małe, przyjazne i niełatwe do przetrwania tereny. Oryginalnie orki pochodziły z dość mocno zaawansowanej rasy, bardziej zaawansowanej pod wieloma względami niż ta nasza dzisiejsza ludzka cywilizacja. Jednak przez atak pewnych potworów musieli oni spróbować uciec przez magiczne portale. Udało się jednak to zrobić w niewielkim stopniu, a w dodatku w większości byli to nieuzbrojeni cywile. Z tego też powodu to orki mają najbardziej prymitywne uzbrojenie. Większość z nich nie posiada żadnych zbroi lub też broni. Wszystko co mają, jakimś sposobem zdobyli, okradając stare trupy lub samemu tworząc je w jakiś prosty sposób z drewna, jak chociażby te tarcze lub też na przykład niektóre bronie z kości. Dlatego też mamy taką różnorodną zgraję. Orkowie dzielą się na pomniejsze plemiona i akurat na czele tego stoi stary kapłan, który nie za bardzo zna się na magii, ale nie przeszkadza mu to w głoszeniu prawdy. Dalej mamy łowców siły. Jest to część ludności Galgos, która mocno się nie zgadzała z oddaniem swoich terenów zwierzołakom. Stąd też ich głównym zajęciem jest zabijanie zwierzołaków. Oficjalnie zostało to zakazane przez króla, dlatego też żyją w ukryciu na odludziach. Jednocześnie nikt ich tak praktycznie za bardzo z ręki króla nie zwalcza. By udowodnić, że chcesz należeć do łowców siły, musisz zabić dorosłego zwierzołaka i zdobyć jego głowę. A jako ukoronowanie takiego wyczynu obrabiają oni potem takie zdobyte głowy i następnie je noszą jako czaszki. Pierwsi z nich to są kusznicy. Niczym specjalnie się nie wyróżniają na tle innych, ale już po nich widać, że nie jest to żadne regularnie zaopatrywane wojsko. Dalej mamy wściekłych, którzy preferują walczyć na blisko, czując tą wybuchającą adrenalinę w ich żyłach, dlatego też dzierżą prowizoryczne miecze lub też toporki, a do tego z zabitych robią oni często jakieś zbroje. Następnie mamy mistrzów bestii, którzy to postanowili wykorzystać swoje wspaniałe umiejętności kontrolowania zwierząt, a oczywiście zrobili to po to, żeby używać te zwierzęta później do walki. Najbardziej popularne na tych terenach są tygrysy szablastozębne, wilki czy też niedźwiedzie, dlatego też to właśnie te zwierzęta możemy u nich napotkać najczęściej. Dalej mamy przemieńców. Niektórzy magowie stwierdzili, że dzięki zagłębieniu się wystarczająco w magii natury, to będą mogli zmieniać się w znacznie silniejsze fizyczne bestie, a to pozwoli im łatwiej walczyć ze zwierzołakami. I to jest w sumie jedyny design, którego nie jestem za bardzo pewien i zapewne w przyszłości jego jakoś zmienię. Dalej mamy magów, którzy postanowili wykorzystać swój naturalny talent do kontrolowania ognia i przekształcić go w zabójczą broń. Są oni często mało opancerzeni, a to dlatego, że trzymają się z daleka od tej głównej, powiedzmy, linii frontu. Minus jest oczywiście taki, że jest ich naprawdę mało, więc utrata każdego takiego maga boli naprawdę mocno. I ostatni z nich wszystkich jest przewodniczący nimi najwyższy mag Afris. I on również należy do jednych z najpotężniejszych magów tego świata, a w ręce dzierży bardzo potężny artefakt, który sam stworzył. A więc o tej postaci na razie nic wam więcej nie zdradzę. Dlatego też przejdziemy do kolejnej frakcji, a dokładniej do jedynej armii demonów, która nie zniknęła na choć moment, po tym jak większość demonów została wybita. A chodzi o armię demona gniewu, a przez te wszystkie lata ukrywali się, by za bardzo nie przyciągać uwagi. Ich zadaniem jest czekanie na powrót ich pana, który obecnie jest zamknięty w zapieczętowanym grobowcu. Żywy, ale nie mogący w ogóle wyjść, ani nic za bardzo zrobić. Przez te wszystkie lata najwierniejsza ze sług, kapłanka Sirion, eksperymentowała, próbując wzmocnić wojska swego pana, co poniekąd się jej udało. Jedynymi niezmienionymi są łucznicy. Nic za bardzo nie mam o nich więcej, powiem szczerze, do powiedzenia. Po prostu król łucznicy. Dalej mamy ciężko zbrojnych.
Psst, zerknijcie na materiały od MD Custom Design. Robią naprawdę super robotę z customowymi tunikami i innymi rzeczami do minifigurek Lego.
Czyli pierwszych, na których Sirion przeprowadzała pewne testy, przez co też wyglądają dosyć normalnie. Choć mają zredukowane mocno emocje, jako taki powiedzmy efekt uboczny. Dalej mamy jeszcze ciężej uzbrojonych rycerzy. Przy nich Sirion postarała się, by zlikwidować odczuwanie bólu oraz zwiększyć ich siłę oraz odporność. Do tego nastąpiły jednak pewne nieoczekiwane mutacje. Dlatego też musiała je umysłowo zniewolić, by nie zabijali swoich sojuszników, a ich bronią są ciężkie dwuręczne młoty.
A ostatnim efektem badań jest krwawy wojownik. Otóż lata temu demon gniewu nie był w stanie stworzyć takiej broni, która nie roztrzaskałaby się po krótkiej walce z demonem zemsty. Dlatego też zaczął eksperymentować, a efekt wkrótce objawił się w formie krwistych broni. Nie do końca były one z samej krwi, ale to wytłumaczę może kiedyś przy okazji samego demona gniewu. Syrion próbowała to odzwierciedlić, ale zwykli śmiertelnicy nie byli oczywiście w stanie takiego czegoś przeżyć. Dlatego też zabrała wcześniejszy swój efekt eksperymentów i rozpoczęła badania. A to jest ich efekt, krwawy czempion. Są oni w stanie tworzyć różne bronie z krwi, które są naprawdę mocne. Choć i tak ich największym plusem jest fakt, jak szybko mogą zmieniać swoje bronie. Ale to wszystko ma swoją cenę. By móc takie czynności wykonywać, to łagodnie mówiąc, nie mają oni już w ogóle skóry, a ich uzbrojenie jest minimalne, bo może ono blokować ich moce. No jak się pewnie domyślacie, zbyt wielu takiego czegoś nie przetrwało. Ostatnia jest kapłanka Syrion, ale o niej za bardzo nie chcę nic więcej mówić. Tak też więc przejdźmy z powrotem do tych dużych frakcji, konkretnie dwóch ostatnich. Pierwsza z nich to zwierzołaki. Zwierzołaki ze wszystkich frakcji są w teorii najpotężniejsi. Są dość prymitywną rasą, która jednak dzięki magii i umiejętności otwierania portali między planetami podbiła już dwie inne planety. A na ich planecie można znaleźć masę dinozaurów. Zwierzołaki są silniejsze fizycznie od ludzi, nieco szybciej dorastają i ogólnie tylko dobrze wytrenowany żołnierz lub doświadczony łowca są w stanie z nim się zmierzyć. Co jednak najważniejsze, to są oni podzieleni na kasty. Każde plemię ma inne zadanie i nie może robić inaczej. Krokodylołaki na przykład są jedynymi typowo żołnierzami. Tak więc pewien wilkołak z początku mojej fabuły, który był łowcą głów, no to robił to wbrew tradycjom ze swego świata. I na ojczystej planecie szybko by został za to na pewno zgładzony. Wszystko łączy się z wiarą w matkę naturę, która ma u nich nieco bardziej taki dosłowny wymiar. Bowiem według ich wierzeń, ich bóstwo ma twarz dinozaura i plemiona, które bardziej przypominają ich boga, są wyżej w hierarchii. Nie zdradzając wszystkiego, to najwyżej są władcy wszystkich smokołaki, potem wszelkie ptakołaki, które mają różne zadania i zaraz pod nimi są właśnie krokodylołaki. Reszty plemion na razie nie będę w ogóle omawiał, bo nie ma sensu. No więc właśnie, wojska zwierzołaków składają się albo z piechoty i tu wyróżniamy włóczników oraz nieco bardziej opancerzonych żołnierzy z mieczami oraz dalej mamy trenerów, czyli bardziej prymitywnie uzbrojonych wojowników, którzy trenują i walczą u boku dinozaurów. Na tą planetę przyszły jednak tylko mniejsze dinozaury, stąd też brak tutaj chociażby cięższych jednostek ujeżdżających takowe stwory. A dlaczego nie ma większych dinozaurów? Zwierzołaki przyszły na tą planetę z zamysłem, by ją podbić i wszystkie zwierzołaki, które przeszły przez portal, były bardziej zwiadem, który mógłby tu się usadowić i zbadać teren. Ale więc dlaczego nie podbili tego świata? Bo trafili na zbyt silnego przeciwnika i taka wojna kosztowałaby ich zbyt wiele zasobów. Zwierzołaki wolą poczekać na destabilizację świata i dopiero wtedy zaatakują. Ale o zwierzołakach może jeszcze wam kiedyś nieco więcej opowiem. A teraz ostatnia frakcja, czyli Krasnoludy. Najsilniejsze ze wszystkich, jeżeli chodzi o rasę ludzi. Jednak ich imperium opadło po tym, jak ponieśli kolosalne straty podczas wielkiej wojny z demonem zemsty, która odbyła się lata temu. A potem jeszcze królowa państwa Selos, łącząc inne ludzkie państwa, złamała krasnoludzkiemu państwu kark. Niech was nie zmylą ich małe rozmiary, krasnoludy są najsilniejszą i najlepiej nadającą się do walki rasą ludzi. Tworzą również najlepszą broń białą. Nie są jednak zbytnio obdarzeni w magiczne umiejętności. I generalnie takie umiejętności u nich się pojawiają bardzo rzadko. W dodatku są oni dość długowieczni, bo mogą dożyć nawet 180 lat. A tak wygląda mniej więcej ich armia. Jest ona dosyć losowa, ale o to w sumie mi chodziło. Chciałem też nią zaprezentować tą upadłą dawną potęgę. Stąd też mamy tutaj czwórkę losowych wojowników oraz samego króla. I to tyle na dziś. Omówiliśmy już wszystkie główne państwa tego świata oraz wiele pomniejszych frakcji. Więc teraz będzie w końcu czas na nieco jeszcze inne projekty na tym kanale. Na pewno będę się was pytał, co byście chcieli zobaczyć konkretnego, więc śledźcie kartę społeczności. A teraz lecę, bo jestem trochę chory, co pewnie po mnie słuchać. I co? Dziękuję wam bardzo za uwagę. Wbijajcie na Discord Legowników, na sklep Bearbricka i pamiętajcie, by nie przestawać budować. Na razie.